Kilka tygodni przed swoją śmiercią Zbigniew Wodecki siedział w półmroku niewielkiego pokoju, w którym od lat komponował. Przez uchylone okno wpadał wąski snop popołudniowego światła, zatrzymując się na starych nutach rozłożonych na pianinie. Jego dłonie, niegdyś pewne, silne, zdolne unieść każdy dźwięk, teraz drżały lekko, jakby w rytmie wspomnień, które od dawna próbowały wyrwać się na powierzchnię. Wdech był cięższy niż zwykle, a jednak w oczach wciąż tliła się ta sama łagodna iskra, którą kochała cała Polska. Tego dnia poprosił, by zostawić go na chwilę samego. Mówił cicho, prawie szeptem, że musi wreszcie powiedzieć coś, czego nie potrafił wypowiedzieć przez dziesięciolecia. Nikt nie przypuszczał, że te słowa staną się kluczem do jednej z najbardziej poruszających tajemnic jego życia. Prawdy, którą skrzętnie ukrywał za uśmiechem, elegancją i perfekcyjną muzykalnością. Ale zanim świat usłyszał tę ostatnią, kruchą zwierzenie, Wodecki spędził długie minuty, patrząc na fotografie z dawnych lat. Jakby chciał jeszcze raz przejść przez wszystkie rozdziały życia, te piękne i te bolesne. I dopiero wtedy, w ciszy, w której nawet dźwięk oddechu brzmiał jak melodia, zdecydował się wypowiedzieć to, co nosił w sobie od zawsze. Zanim jednak dotrzemy do tej prawdy, trzeba cofnąć się do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło. Bo aby zrozumieć ciężar jego ostatnich słów, trzeba najpierw zrozumieć jego serce. Aby zrozumieć, dlaczego Zbigniew Wodecki nosił w sobie tyle czułości, nostalgii i ukrytego smutku, trzeba wrócić do Krakowa lat 50. Do miasta jeszcze odbudowującego się po wojnie, pełnego szarzyzny, ale też niezwykłej muzykalności, która unosiła się w powietrzu jak zapach dymu z pieców kaflowych. Wodecki dorastał w rodzinie, w której muzyka była nie tylko zawodem, była językiem emocji. Ojciec, znakomity trębacz, ćwiczył godzinami. Gdy mały Zbyszek zasypiał, słyszał nie kołysanki, lecz długie, przeciągłe tony instrumentu. One kształtowały jego wyobraźnię, uczyły go, że dźwięk może być zarówno światłem, jak i cieniem. Ale dzieciństwo nie było jedynie pasmem artystycznych olśnień. Była też chłodna, krakowska zima, której nie dało się oswoić. Były niskie stropy skromnego mieszkania i cisza matki, zamyślonej nad stołem, gdy próbowała związać koniec z końcem. Były momenty, w których Wodecki czuł, że świat jest większy, bardziej skomplikowany i bardziej wymagający, niż powinno się oczekiwać od dziecka. Mimo to w jego oczach zawsze paliło się ciepło. Gdy po raz pierwszy dotknął skrzypiec, miał zaledwie 5 lat. Instrument był większy niż jego ramiona, a smyczek zdawał się żyć własnym życiem. Ale w tej pierwszej niepewnej melodii pojawiła się obietnica. Jakby ktoś zapalił świecę w ciemnym pokoju.
Od tamtej chwili muzyka przestała być tłem. Stała się ucieczką, pasją, domem. W szkole nie zawsze odnajdywał się wśród rówieśników. Był inny, wrażliwszy, cichszy, bardziej zamyślony. Nauczył się więc żyć między światami, między twardą codziennością a delikatnością dźwięków, które wypełniały jego głowę. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ta wrażliwość stanie się zarówno jego największym darem, jak i ciężarem, który będzie nosił przez całe życie. A jednak, gdy dorastał, muzyka zaczęła wyprowadzać go poza mury rodzinnego domu, ku światłom, scenie i aplauzowi, które zmienią wszystko. Gdy Zbigniew Wodecki wkroczył w dorosłość, muzyka stała się jego przepustką do świata, o którym wielu mogło tylko marzyć. Jego talent dojrzewał szybciej niż ktokolwiek przewidywał. Skrzypce, trąbka, śpiew, kompozycja. Jakby całe życie przygotowywało go do chwili, gdy po raz pierwszy stanął na dużej scenie. I kiedy światło reflektorów spadło na niego, publiczność zrozumiała jedno. Narodził się artysta, jakiego Polska nie słyszała od lat. Lata 70. i 80. przyniosły mu popularność, której nie szukał, ale której nie mógł uniknąć. Jego głos, ciepły, elegancki, natychmiast rozpoznawalny, brzmiał w każdym domu. Chałupy Welcome to, Zacznij od Bacha, Opowiadaj mi tak. Te melodie stawały się soundtrackiem życia milionów ludzi. A on uśmiechał się, kłaniał, dawał z siebie wszystko. Na scenie wyglądał jak człowiek, który kocha świat bezwarunkowo. Ale za kulisami kryło się coś więcej niż blask. Wodecki był perfekcjonistą. Takim, który potrafił godzinami poprawiać jedną frazę, jedną nutę, jeden oddech. Każdy koncert był dla niego egzaminem. Każdy występ mógł być lepszy, głębszy, bardziej prawdziwy. Ta nieustanna walka wewnętrzna powoli zbierała swoje żniwo. Zmęczenie rosło, podróże stawały się dłuższe, a cisza po oklaskach coraz cięższa. Choć publiczność widziała w nim człowieka sukcesu, on sam często czuł się jak ktoś, kto biegnie, choć nie wie już dokąd. Zdarzało się, że wracał do pustego pokoju hotelowego, siadał na skraju łóżka i trzymał skrzypce z taką delikatnością, jakby bał się, że mogą zniknąć. Z zewnątrz promień światła, w środku echo samotności. Mimo to Wodecki nigdy nie porzucił sceny. To była jego misja, jego tlen, jego sposób na przetrwanie. Ale każdy artysta, nawet największy, ma moment, w którym światło zaczyna przygasać. I u niego ten moment nadchodził wolniej, subtelniej, niż ktokolwiek mógłby zauważyć.
Bo za kurtyną czekało coś, czego nie dało się zatrzymać. Wraz z upływem lat ciało Wodeckiego zaczęło coraz wyraźniej domagać się odpoczynku. Choć wciąż wyglądał młodo, a jego głos zachował tę samą miękkość, w środku czuł, że organizm nie nadąża już za rytmem, który narzucała scena. Koncerty, trasy, długie nagrania, niekończące się spotkania. Wszystko to, co niegdyś napełniało go energią, teraz zaczęło odbierać mu siły. Pierwsze symptomy przyszły po cichu. Duszność, której nie potrafił wytłumaczyć. Delikatny ból w klatce piersiowej, który czasem nasilał się po występie. Lekarze zalecali odpoczynek, on jednak odsuwał myśl o chorobie na dalszy plan. Jeszcze jeden koncert, jeszcze jedna trasa. Powtarzał jakby w obawie, że zatrzymanie się oznaczałoby koniec. Ale w pewnym momencie nie dało się już ignorować rzeczywistości. Diagnoza była jasna. Poważne problemy kardiologiczne wymagające natychmiastowej interwencji. Zbigniew próbował przyjąć to ze spokojem, lecz w jego oczach pojawił się cień, nie lęku przed śmiercią, lecz świadomości, że może stracić to, co kocha najbardziej – muzykę. Pobyt w szpitalu stał się dla niego czasem refleksji. Nocami, kiedy korytarze pogrążały się w ciszy, słuchał odgłosów monitorów i oddechów innych pacjentów. Czuł, jak jego własne serce bije nierówno, jakby próbowało odnaleźć rytm utworu, którego jeszcze nie zdążył napisać. Czasami prosił o skrzypce, choć trudno było mu je utrzymać tak pewnie jak dawniej. Grał jednak po cichu, delikatnie, aby nie przeszkadzać. Może po to, by przypomnieć sobie, że wciąż żyje. W tych trudnych dniach była przy nim rodzina, dzieci, które starały się go rozśmieszyć, przyjaciele, którzy opowiadali mu anegdoty sprzed lat. Ale nawet ich obecność nie mogła zagłuszyć świadomości, że wszystko powoli zmierza ku nieuchronnemu. Jakby życie zaczynało się domykać, rozdział po rozdziale, nuta po nucie. Wiosną 2017 roku podjął decyzję o operacji. Wiedział, że to ryzyko. Wiedział też, że to jedyna szansa, by wrócić na scenę. I choć wszyscy trzymali kciuki, on sam czuł, że za tą decyzją kryje się coś więcej niż tylko medyczna konieczność. Jakby wreszcie uznał, że musi stawić czoła temu, przed czym uciekał przez lata. Bo właśnie wtedy, po operacji, zaczęły się ostatnie tygodnie jego życia. Kilka tygodni przed śmiercią Zbigniew Wodecki powoli dochodził do siebie po operacji, która miała dać mu drugą szansę. Lekarze mówili ostrożnie, ale z nadzieją. Rodzina wierzyła, że znów usłyszą jego pełen życia śmiech, że jeszcze wróci na scenę, jeszcze raz zaśpiewa Zacznij od Bacha. On sam również chciał w to wierzyć, lecz w ciszy, kiedy nikogo nie było przy łóżku, wiedział, że jego ciało walczy ciężej, niż ktokolwiek mógł dostrzec. Szpitalny pokój był jasny, ale chłodny.
Na parapecie stała niewielka fotografia, on sam, młody, z rozwianymi włosami, skrzypce w dłoniach, jakby gotowy do lotu. Patrzył na nią często jak na obietnicę życia, które minęło zbyt szybko. Czasem uśmiechał się do niej w taki sposób, jakby widział dawnego siebie, pełnego sił, pełnego marzeń. W tych ostatnich tygodniach odwiedzali go ludzie, którzy znacząco zmienili jego życie. Przychodzili przyjaciele ze estrady, cisi, poważni, niosąc uśmiechy, choć w oczach mieli strach. Przychodziła rodzina, dzieci, które nigdy nie przestały widzieć w nim bohatera, i bliscy, którzy starali się wypełnić pokój ciepłem, aby nie słyszał zbyt głośno oddechów aparatury medycznej. To właśnie wtedy, w jednym ze spokojniejszych popołudni, poprosił, by zostawić go na chwilę samego. Miał w sobie niezwykłą potrzebę, by wypowiedzieć prawdę, którą nosił w sercu przez dziesięciolecia. Prawdę, której nikt nie podejrzewał, bo krył ją za uśmiechem, elegancją i perfekcyjnością. Kiedy pielęgniarka zamknęła za sobą drzwi, Wodecki wziął głębszy oddech i spojrzał na pianino stojące w rogu sali. Choć od dawna nie grał, jego palce lekko poruszyły się, jakby wciąż pamiętały każdy utwór, każdą frazę, każdy ból, który skrywały. Przez całe życie, wyszeptał, bałem się, że nie jestem wystarczający. To była ta prawda. Nie skandal, nie sekret rodzinny, nie dramat, lecz ciche, ludzkie wyznanie człowieka, którego całe życie wszyscy podziwiali. Zawsze myślałem, że jeśli przestanę być idealny, przestanę być potrzebny. Łzy napłynęły do jego oczu, ale nie były to łzy rozpaczy. Bardziej ulgi. Po raz pierwszy pozwolił sobie być niedoskonałym. Po raz pierwszy powiedział głośno to, co od lat trzymało go w cieniu własnych oczekiwań. Kilka dni później jego stan się pogorszył. Mówił mniej, więcej spał. Rodzina trzymała go za ręce, cicho nucąc melodie, które stworzył. A on w ostatnich chwilach wyszeptał: dbajcie o siebie i pamiętajcie, muzyka jest na zawsze. Gdy światło w jego oczach powoli gasło, w pokoju panowała cisza tak głęboka, że wydawała się częścią melodii, którą grał całe życie. Kiedy Zbigniew Wodecki odszedł, Polska pogrążyła się w ciszy, jakiej dawno nie słyszano. Na ulicach Krakowa, w miejscach, gdzie kiedyś spacerował z instrumentem przewieszonym przez ramię, ludzie składali kwiaty i zapalali znicze. W mediach pojawiały się wspomnienia, nagrania, fotografie. Jakby każdy próbował zatrzymać coś, co wymyka się palcom, gdy kończy się czyjeś życie. Jego pogrzeb stał się symbolem nie tylko pożegnania artysty, lecz także człowieka, który przez ponad pół wieku dawał ludziom poczucie bliskości.
Jego muzyka towarzyszyła pierwszym miłościom, długim podróżom, cichym wieczorom, świętom i chwilom, gdy potrzebowaliśmy nadziei. Wodecki zostawił po sobie nie tylko dziesiątki nagrań i kompozycji, zostawił emocje, których nie da się wycenić. Pozostawił też realny dorobek, prawa autorskie, nagrania archiwalne, majątek przekazany rodzinie. Ale najważniejszym z jego testamentów była zawsze sztuka. Do dziś jego piosenki rozbrzmiewają w kawiarniach, na weselach, w samochodach, w domach, gdzie ludzie wciąż nucą jego melodie, czasem nieświadomie. Jego głos stał się częścią polskiej kultury, subtelny, elegancki, nierozerwalny. Wodecki przypomniał światu coś prostego, że talent nie jest powodem, by odgradzać się od ludzi, lecz mostem, który do nich prowadzi. Że muzyka może być lekarstwem i że nawet najłagodniejsza nuta może pozostać w pamięci na dekady. A dziś, kiedy zastanawiamy się, co tak naprawdę zostaje po człowieku, gdy gaśnie światło sceny, nie sposób nie zadać dwóch pytań. Co z naszego życia przetrwa próbę czasu? I kto będzie pamiętał nasze ostatnie słowa? Jeśli wierzysz, że muzyka potrafi ocalić choć odrobinę człowieczeństwa, zostaw po sobie znak, tak jak zrobił to Wodecki.